Amerykanie wiele lat temu wyrzucili Chińczyków z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, więc Chińczycy wybudowali swoją stację. Dzisiaj wyścig kosmiczny już dawno nie odbywa się pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Rosją. Dzisiaj USA muszą uciekać, żeby nie dogonili ich Chińczycy. Dzisiaj opowiem o chińskiej stacji kosmicznej. Ci, którzy kosmosem jakoś się interesują, czy jakoś śledzą to, co się w nim dzieje, wiedzą, że Chińczycy robią bardzo duże postępy w technologiach kosmicznych. Im jest oczywiście dużo łatwiej, bo wiele problemów, które musieli rozwiązywać na przykład Amerykanie czy Rosjanie wtedy, gdy zdobywali kosmos, dzisiaj jest już rozwiązanych, więc i postępy wszystkich kolejnych są szybsze, ale mimo wszystko na mnie to, co robią Chińczycy w kosmosie, robi ogromne wrażenie. Tym bardziej, że Chiny do wyścigu kosmicznego dołączyły bardzo późno. Gdy Rosjanie latali na orbitę, potem gdy Amerykanie lądowali na powierzchni Księżyca, Chińczycy w wyścigu nie znaczyli nic. Dzisiaj w wyścigu w zasadzie nie ma Rosjan i moja teza jest taka, że już do niego nie wrócą. Europejczyków niestety na swoją stację kosmiczną nie stać. Japończyków czy Kanadyjczyków tym bardziej. Chiny ich przeskoczyły i mają swoją własną stację. Nosi nazwę Tiangong, czyli Niebieski Pałac i jest w tej chwili drugim obok Międzynarodowej Stacji Kosmicznej miejscem w kosmosie umożliwiającym człowiekowi długotrwałe przebywanie, przeżycie, prowadzenie badań naukowych. A można odnieść wrażenie, że to dopiero początek wyścigu. Jedno trzeba powiedzieć, że Chińczykom do Amerykanów bardzo dużo brakuje, ale ten dystans się skraca. 10 lat temu, gdyby ktoś zapytał, kto będzie pierwszy na Marsie, Amerykanin czy Chińczyk, większość by się zaśmiała. Dzisiaj chyba nikt już by się nie śmiał, choć wciąż pewnie większość wskazywałaby na Amerykanów. Amerykanie twierdzą, że ponownie wylądują na Księżycu po 25 roku, ale nie później niż w 28, a Chińczycy mówią, że uda im się to około 2030 roku. Czyli zobaczcie już tutaj ta odległość, ten czas pomiędzy Chińczykami i Amerykanami jest naprawdę bardzo krótki. Co chwilę czytam też o nowych osiągnięciach, ostatnio na przykład o testach super dużych silników rakietowych. Chińczycy twierdzą, że w przeciągu dwudziestu kilku lat staną się największą siłą w kosmosie, zdolną m.in. do pozyskiwania próbek z Marsa czy z księżyców Jowisza. Chiński program kosmiczny budził wątpliwości od samego początku ze względu na brak możliwości oddzielenia go od programów wojskowych. Obawiano się, że danie Chińczykom możliwości, czy udostępnienie Chińczykom danych do celów badawczych, że te dane zostaną później wykorzystane do celów wojskowych, choćby do badań nad pociskami międzykontynentalnymi. W 2011 roku wprowadzono tak zwaną poprawkę Wolfa, uchwaloną przez amerykański kongres, która poskutkowała tym, czy która znaczyła to, że zamknięto w zasadzie możliwość współpracy z Chinami przy rozwoju załogowych programów kosmicznych. Jak widać, było już za późno, bo Chińczycy i tak swoją stację wybudowali. Zresztą w zasadzie potwierdzając obawy Amerykanów i zresztą nie tylko ich. Sama stacja została wybudowana przez Chińską Narodową Agencję Kosmiczną, instytucję rządową, badawczą, ale już jest zarządzana przez inną instytucję podlegającą chińskiej armii. Pierwsze prace testowe Chińczycy zaczęli na orbicie prowadzić właśnie w 2011 roku. Nad Ziemią zawisły wtedy moduły orbitalnych statków kosmicznych Tiangong-1 i Tiangong-2, które czasowo pełniły rolę właśnie małej stacji kosmicznej. Pierwszy właściwy moduł i główny moduł, czy główny moduł tej stacji, która teraz działa, Tiangong, z kwaterami dla załogi został wyniesiony na orbitę w kwietniu 2021 roku, a więc zaledwie 10 lat po pierwszych w ogóle próbach, po pierwszych badaniach. Potem dołączyły do tego modułu dwa kolejne moduły laboratoryjne i one stanowią ramiona stacji. Vientiane w lipcu 2022 roku i Mengtian w październiku 2022, czyli zaledwie kilka miesięcy temu. Do tego doczepiono jeszcze trzy dodatkowe elementy. Robotyczny statek towarowy Tianzhou, statek załogowy Shenzhou, który jest też kapsułą ratunkową dla ludzi przebywających na orbicie, oraz robotyczne ramię pozwalające prowadzić eksperymenty poza stacją. Stacja Tiangong, zwana Niebiańskim Pałacem, jest obecnie kompletna i gotowa do prowadzenia badań. Ostatniego listopada, a więc zaledwie kilka tygodni temu, z chińskiego kosmodromu na pustyni Gobi, warto dodać, że Chińczycy mają kilka kosmodromów, wystartowało i z sukcesem dotarło na stację trzech kolejnych chińskich astronautów, czy też, jak się czasami mówi, tajkonautów. Chińska stacja w porównaniu z Międzynarodową Stacją Kosmiczną jest dużo mniejsza. Obie krążą na tak zwanej niskiej orbicie ziemskiej. ISS na średniej wysokości około 420 km nad Ziemią, a Tiangong w przedziale między 340 a 350. Składa się z trzech bazowych modułów. Ta chińska stacja kosmiczna jest wzorowana na radzieckim Mirze i jest około 5 razy mniejsza od międzynarodowej stacji. Na Tiangong można jednocześnie przebywać, czy może przebywać do 6 tajkonautów, którzy mają do dyspozycji około 100 metrów kwadratowych, wliczając w to powierzchnię modułu laboratoryjnego i tą część mieszkalną. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej też jest 6 łóżek, choć dość łatwo jest zorganizować kolejne 3. Głównym celem postawionym przed stacją kosmiczną przez Chińczyków, przed tą chińską, jest prowadzenie eksperymentów przyrodniczych i biologicznych, także takich, które są podobne lub wręcz próbują odtworzyć badania prowadzone na ISS. Żywotność stacji ma być nie krótsza niż 10 lat i w tym czasie planowanych jest około 1000 eksperymentów naukowych. Do przeprowadzenia eksperymentów na pokładzie stacji zaproszone są także inne państwa, przedstawiciele innych państw, oczywiście poza Amerykanami. Wszystko, co jasne, jest zarządzane przez Chińczyków i robione na chińskich warunkach. Lista eksperymentów planowanych na stacji do wykonania albo tych już realizowanych obejmuje m.in. badania cyklu życiowego organizmów, roślin, zwierząt w warunkach orbitalnych. Na orbicie Chińczycy hodują już grzyby i ziarna zbóż. Wcześniejsze próby z ryżem i rzeżuchą zakończyły się ogromnym sukcesem. Sadzonki dostarczone na orbitę w lipcu 2022 roku, wtedy jeszcze trwała budowa stacji, ale już prowadzono badania biologiczne, zaczęły normalnie kiełkować. Ponadto na chińskiej stacji kosmicznej prowadzone będą eksperymenty z krystalizacją białek, badania właściwości gazów czy prace nad sposobem zapobiegania pożarom różnych materiałów, a także badania wpływu warunków kosmicznych na różnorodne materiały po stopieniu. Stąd na pokładzie stacji liczne mini laboratoria, komory chłodnicze i wysokotemperaturowe piece, lasery czy optyczny zegar atomowy. Do części badań wykorzystana zostanie aparatura umiejscowiona poza stacją na wspomnianym wcześniej tym robotecznym takim dźwigu czy ramieniu. A co z Międzynarodową Stacją Kosmiczną? Zrobiłem o stacji kilka filmów, możecie je zobaczyć, czy zachęcam do ich zobaczenia. W skrócie, nie jest w najlepszym stanie. Zauważono pęknięcia powłoki, były problemy z toaletami, systemem dostarczania tlenu czy szczelnością niektórych modułów. Niedawno astronauci zostali narażeni na ogromne niebezpieczeństwo z powodu nieszczelności rosyjskiego statku, z którego po prostu zaczęło wylatywać w przestrzeń kosmiczną paliwo. Finansowanie stacji jest zapewnione do 2024 roku. Prawdopodobnie będzie przedłużony o kilka kolejnych lat, ale na ten moment zakłada się, że nie dłużej niż do 2031 roku, że to będzie ta taka data graniczna, do której stacja będzie finansowana, później po prostu zdjęta z orbity, czyli w skrócie zrzucona po to, żeby się rozpaść w ziemskiej atmosferze, a to, co się nie rozpadnie i nie spali, wyląduje w oceanie. I co wtedy? Jak będzie wyglądał układ sił w kosmosie za 10, za 15 lat? Polityka dzieje się wszędzie tam, gdzie jakieś państwo lub grupa może ugrać coś dla siebie. Już dawno weszliśmy w erę astropolityki, ale mam wrażenie, że sprawy zaczynają przyspieszać. Zapraszam Was na kanał i podcast Nauka to Lubię, gdzie znajdziecie więcej materiałów na ten temat. Dziękuję bardzo.